I witam serdecznie, drogie panienki. Lecimy, póki jeszcze w miarę widno, to lecimy. Co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Moje psy szczekacze. Nie wiem, na co szczekają, chyba na sarenki, bo tam sarenki sobie chodzą, ale sarny o tej porze nie chodzą. Zazwyczaj w nocy albo nad ranem. Jak na ziółka chodzę, jak chodzę na ziółka tam piąta, szósta rano, no to saren jest ogrom, powiem Wam szczerze. cztery, pięć, sześć, siedem i lecimy. Co dla panny na ten tydzień? Widzę z przełożenia, że nie będzie jakiegoś oszustwa, czyli idziemy zgodnie z prawdą i lecimy. Panna, mamy tak. Wola Boga, wola Boga, ale fajne. Aż nieprawdopodobne. Dobra, mamy koło fortuny, mamy dziewiątkę kielichów, mamy umiarkowanie, mamy cesarza, mamy dwójkę buław, słoneczko i as mieczy. Czyli dokonujemy, słuchajcie, no droga panno, coś się uda, wchodzisz na bardzo wysokie obroty, tak naprawdę panna stawia sobie wysoko poprzeczki w tym tygodniu, chce się czuć bardzo dobrze, chce utrzymać dobrą energię. Wydaje mi się, że i w świecie materii masz zielone światło, droga panno, i w świecie, i w świecie, bym powiedziała, i w świecie materii, i w świecie emocji, tak? Ale karta środkowa mówi, zachowaj mimo wszystko, że czujesz, że możesz pozwolić sobie na dużo więcej, niż by się wydawać mogło, to zachowaj zdrowy rozsądek z tego względu, że obok jest ogień, ogień, który pali, jest ten Mars, mamy ten ogień, więc tu mamy tutaj tego Marsa, który mówi, roz, podejmuj decyzje, one mogą być szybkie, ale to są decyzje, które e, musisz rozważyć, znaczy one mogą być podjęte tak naprawdę, nie muszą być podjęte teraz, bo one mogą tak naprawdę będą ważyły na całym twoim życiu, a przynajmniej na przestrzeni tego roku decyzje, które zawrzesz w tym tygodniu, w które podejmiesz, tak? A będzie, myślę, że wiele panien będzie goniło za, za bo to jest tak jakby jest pęd, tu jest pęd, tu jest powodzenie materialne, chociaż tutaj są i awanturki rodzinne, bo koło fortuny to jest bla, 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 takie nasiadanie na partnera, na partnerkę, tak? Ale tu jest komfort psychiczny, taki emocjonalny, tu jest miłowanie się, no i karta krzyczy, zachowaj panienko równowagę, ale myślę, że to z tym nie będzie, no bo tu mamy tego Marsa, tak? Jeżeli jesteście z trygonem ognia, drogie panienki, no to będą podejmowane jakieś bardzo szybkie decyzje, będą dużo zmian będzie, dużo będzie się działo u panny, ale macie, słuchajcie, słoneczko, macie słoneczko, macie koło fortuny, dziewiątkę kielichów. Tylko troszeczkę ta dziewiątka kielichów jest taka samotna, mimo że jest ten ogień, jest ta pasja, jest zagości w tym tygodniu w waszym życiu, ale troszeczkę będziecie, wydaje mi się, że będziecie czuły niedosyt jakiś, mimo tak pięknych kart, moje drogie panny. No i zdrowe cięcia, przychodzą zdrowe cięcia, przychodzą bardzo dobre wiadomości, kochani. Myślę, że z początkiem tygodnia do wielu panien przychodzą bardzo dobre wiadomości, wiadomości o zdrowych, To znaczy o bardzo dobrych decyzjach prawnych, urzędowych, bo to są cięcia, to są miecze, tak? Czyli coś dobrego dla Was, nie zadziewa się nic złego, a wręcz bym powiedziała, że jest ta opieka sił wyższych, tak? Będą tutaj, może być tutaj na zasadzie takie, nie ciesz się panno za wcześnie, bo trygon ognia coś może próbować pokrzyżować, ale wydaje mi się, że wydaje mi się, że tutaj pójdzie to tak słoneczko już działa, tu już jest energia taka czyszcząca, czyli tak naprawdę coś znajdujecie, moje drogie panny, coś wraca do domu, ktoś wraca do domu. Tutaj mamy, tutaj mamy jakiś wyjazd, szybka decyzja odnośnie wyjazdu. Także tutaj jest kochanie, miłowanie się, moje drogie panienki, także w te stringusie, w te stringusie się odziewamy, czy młodsze, czy starsze, to tylko tak jak to się mówi, rozmiarami się różni. Ale moje drogie, odziewamy się, odziewamy się, ubieramy się w, w, w czerwone stringusie, czy tam czarne, czy białe, kto tam zwał jak zwał, bo będzie się, moje drogie panny, działo. Macie przepiękny tydzień, powiem tak, aż nie ma co czytać, bo jest powodzenie, tak jakby bardzo droga w, dobra droga w finansach, aczkolwiek trzeba na wszystko uważać, bo będziecie tak jakby chciały wydać więcej niż zarabiacie, wydać więcej niż macie, to są takie plany, to jest takie, aż taka chęć, aż taki przymus takiego, słuchajcie, takiego, nie wiem, czy zarobkowania, czy takiej dobrej energii. I tutaj trzeba będzie, bo to będzie, to wszystko do Was przychodzi, tylko trzeba zachować umiarkowanie, żeby Was nie spalił ten ogień, tak? Czyli troszeczkę uważamy, bo to jest zakryty, ten ogień jest zakryty i przeważnie najbardziej mi się wydaje, że tutaj środa może być taką przełomową, ponieważ ona mówi o tym, że będziecie próbowały podjąć bardzo pochopne decyzje i na to uważamy, moi drodzy, bo już czwartek, piątek i sobota, niedziela to są piękne dni, bo one są pod patronatem słoneczka i tak naprawdę na koniec tygodnia, wydaje mi się, drogie panienki, że stwierdzacie, że to, co przyszło do Was, to były, myślę, że bardzo dobre decyzje życiowe, coś, co będzie ważyło na Waszym życiu w tym tygodniu. To będą bardzo mocne postanowienia, bardzo mocne decyzje, takie za decyzje, które być może nawet dopiero podejmiecie, ale znaczy podejmiecie w tym tygodniu, a one będą miały na przestrzeni roku, dopiero gdzieś tam na kole roku będą miały, tak jakby się, będą się realizowały, ale to jest naprawdę bardzo dobre podłoże, jeżeli zatrzymacie umiarkowanie, w tym nie puścicie się, nie pójdziecie z wielkim wow, tylko z tą główką, także myślę, że będzie się do końca roku będzie się realizowało coś bardzo, bardzo fajnego. Moje drogie panienki, karty macie piękne, nic się złego nie powinno zadziać u panny. Natomiast widzę Jest tutaj, widzę kręgosłup piersiowy, moje drogie panienki, i coś tam, jest jakiś usech, jak to się mówi, usech gdzieś tutaj na, na gardle, na, coś tam się zadziewa, słuchajcie, jest, przy, jest przyduszenie na gardle, jest, czy jest to tarczyca, czy są to, nie wiem, no, czy są to migdały, czy jest to przeziębienie, ale coś tam się zadziewa, jest tam coś z nos, no, coś tam gardło, nos, tak, tego typu rzeczy, bo poza tym u panów, u panów mogą być stopy, a poza tym nic się złego moje panny nie zadziewa. Przepiękne energie, w ogóle wszystkie znaki, nie wiem co się dzieje, czy tak czyszczą, czy tak czyszczą planety, wszystko sprowadzają, czy tak entuzjastycznie każą pokazywać kartom. Nie wiem, są rzeczy zakryte oczywiście w kartach, których nie można przeczytać, ale tutaj są same pozytywy na chwilę obecną, zobaczymy jak to będzie w kolejnych tygodniach. Natomiast ten tydzień powinnyście wykorzystać na cieszenie się sobą, na budzenie się, na tworzenie siebie właśnie, na taką, na tą pasję tej energii dziewiątki kielichów i tego koła fortuny, moi drodzy, no bo słoneczko wam przyświeca przez cały tydzień i bardzo zdrowe cięcia, zdrowe cięcia, dobra praca przychodzi, czy zostajecie w pracy, czy coś nowego do was przychodzi, moi drodzy. No to już zależy od Państwa, to już pod siebie to podłóżcie, co przyjdzie, tak to sobie sprawdzicie na koniec tygodnia. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, do kolejnego czytania, hejpa.